Siema, to Jabes. Dziś witam Was w teście petard VOO DOO od Komety. Kod produktu to P S tysiąc dwieście cztery C. W opakowaniu mamy dwanaście sztuk. Jest to petarda błyskowa klasa F dwa. Oczywiście C E posiadane jest. N E C na całe opakowanie to pięć przecinek cztery grama. Czyli jak łatwo można policzyć na dwanaście sztuk, to na jedną petardkę wychodzi zero przecinek czterdzieści pięć grama, tak? O ile się nie mylę. Tak wygląda opakowanie. Nie jest brzydkie, ale też nic wybitnego. Petardki w środku przypominają trochę te wszystkie petardy ze zestawów sylwestrowych. Jakość wykonania no nie powala, wiadomo, ten papier odchodzi. No nic wybitnego, ale korpus, korpus jest dość twardy. To jest zaskoczenie i takie odróżnienie od tych petard z zestawów. Słyszycie pociągi w tle pewnie. Ląd, ląd jakości takiej nie najlepszej, ale też nie jest to ta najgorsza jakość. Długość taka dość przyzwoita, normalna. Zatyczki gipsowe, więc pewnie będzie rzucać. I no co, no zobaczymy, jak sobie dadzą radę. Pierwsze odpalimy pewnie tak z dwie trzy luźno, zobaczymy, jak to w ogóle wybucha. Sięgnę tylko po palnik. Blokadka zdjęta. No i odpalamy. Odrzuciłem dość daleko jak na taką petardę, ale zobaczymy. Może dobrze. No, dość przyzwoicie. Oj, piękna miejscówka. Słyszycie pociągi. Więc myślę, że zapauzuję tutaj i widzimy się za chwilę. Dobra, widzimy się po cięciu. Jednak taki urok tej miejscówki, że może jest na uboczu i nie przeszkadzam ludziom, ale za to mi przeszkadzają w nagrywaniu. No co, odpalamy jeszcze jedną luzę. Yy, tutaj mogę się znowu do jakości przyczepić, bo na przykład ta petarda, nie wiem, czy to będzie widać aż tak bardzo na kamerze, ma dłuższy ląd niż ta, którą odpalałem poprzednio, więc no jak się zrobi w fabryce, tak jest i tak puszczają, nie przykładają zbyt dużej wagi do tego, ale no mniejsza z tym. Teraz odrzuciłem bliżej.
Do czego mógłbym to porównać? Myślę, że do Explosive trzy. Klasycznie u mnie porównanie. Ale no taka prawda, że no ma podobną gramaturę. No i uderza podobnie. I w, w początku zapomniałem powiedzieć jednej z najważniejszych rzeczy przecież w testach, czyli cena. Cena tych petard to około złoto osiemdziesiąt, dwa pięćdziesiąt. Coś w tym stylu. I tym bardziej porównanie do Explosive trzy jest trafne, dlatego że Explosive trzy kosztuje praktycznie tyle samo, a ma jeszcze więcej mieszanki. I jak przed chwilą doczepiłem się do lądu, to sięgnąłem po kolejną petardę. I patrzcie na ten ląd. Nie wiem, czy łapie ostrość. Proszę bardzo. Ląd jest króciutki wręcz. Ale no co, no odpalamy, no przecież nic się nie stało. Ale no pokazuje to tylko, jak wielką wagę przykłada producent do tworzenia tych petard i jaka jest ich jakość. Dobra, to teraz sobie odpalimy na garnku. Luźno. Przeniosę was trochę. Garnek taki. Dość spory, ale leciutki. Tutaj mamy pozostałości po petardach. Rozwalają się, ale jednak zostają korpusy, trochę śmiecą. Tak wygląda dziura po petardzie. Naprawdę nic, nic wybitnego. Tym bardziej za tą cenę, gdzie można mieć więcej sztuk mocniejszych petard. Tutaj postawię i zobaczymy, jak poleci. Wow! <laughs> Podbiło strasznie wysoko. To zostało po petardzie. Podbiło na trzy centymetry? Może? To co no. Odpalimy sobie jeszcze taki mały karabinek. Wezmę z trzy sztuki. Odpalimy go w garnku, bo w sumie czemu nie? No i podsumujemy jakoś te petardy, bo wypada, jak się nagrywa teścik. Tutaj. Dobra, odpaliły się wszystkie trzy.
I wybuchły dwie. Teoretycznie nie powinienem podchodzić, ale mogę się założyć, że rozsadziło je po prostu, tak jak myślałem. A nie, je, jest tutaj. No zobaczymy, zobaczymy, czy wybuchnie jeszcze. Ale cóż, nie będziemy do tego podchodzić. Ponagrywam jeszcze inne testy, podsumujemy sobie te petardy i wtedy, wtedy je zbiorę. W garnku przynajmniej był jakiś potężniejszy dźwięk, więc taki plus. No co, co mogę powiedzieć o petardach VOO DOO? Petardy za tą cenę szału nie robią. To o czymś świadczy, bo cena jest naprawdę niska, więc mógłby być to ich plus wręcz. Lecz niestety za tą cenę możecie kupić masę innych lepszych petard, więc myślę, że ocena dla nich to będzie jakieś dobre cztery. Niech już mają. A no, ja mogę za, wam zaproponować te eksplozywy. Za tą cenę podobną macie yy, te wszystkie petardy też od Komety, typu Szalony Pirat, Czerwony Pirat. One są chyba złotówkę droższe, ale walą o wiele mocniej. I plus są o wiele lepszej jakości. Tutaj widzieliście te ląty, raz są długie, raz praktycznie są od razu przy petardzie, nie wystają z korpusu. No naprawdę szału nie robi i jeszcze śmieci, bo nie rozsadza się całe. Więc co no, cztery to myślę, że i tak zawyżona cena dla nich. Na garnku widzieliście, jak podbiło, więc to więcej nie ma o czym gadać. Zapraszam Was do kolejnych y, testów, zapraszam Was do subskrypcji kanału, jeśli film się spodobał oczywiście. Możecie też komentować i wystawić swoją ocenę. No i zapraszam do oceny materiału, już niekoniecznie. Jeśli się spodobał, no to oczywiście lajka chętnie przyjmę, jeśli nie, dislike'a również chętnie przyjmę. Tak samo jak jakąś krytykę i porady co do nagrywania. Więc co, ja bym się żegnał. Trzymajcie się. Do następnego testu.